Marta Demko. Szlachetna Paczka w Dzierzgoniu tak naprawdę odbywa się już drugi raz, natomiast pierwszy raz mamy tutaj osobny rejon Szlachetnej Paczki. Póki co przygotowania trwają niewiele ponad miesiąc, ale myślę, że idą bardzo sprawnie. Mamy plan na to, aby w naszej drużynie dzierzgońskiej było aż 14 wolontariuszy. To sporo jak na Szlachetną Paczkę. Natomiast w tej chwili mamy chętnych już ponad połowę tej potrzebnej liczby. Niemniej cały czas czekamy na kolejnych chętnych nieść pomoc. Mam nadzieję, że jeszcze kilka osób zgłosi się. Przede wszystkim musi wejść na stronę www.superw.pl i tam odnaleźć na specjalnej mapie rejon Dzierzgoń, dołączyć do zespołu. To jest pierwszy krok, wypełnienie ankiety, zgłoszenie się przez internet, a już potem cała reszta jest w naszej gestii. Na pewno pierwszym bardzo ważnym spotkaniem dla wolontariuszy jest specjalne szkolenie, które przygotowuje ich do wszystkich działań w ramach Szlachetnej Paczki. A potem odbywają się kolejne spotkania, na pewno niezbyt często. Przede wszystkim skupiamy się na pracy. Zachęcam do dołączenia do drużyny Dzierzgońskiej Szlachetnej Paczki. Wystarczy wejść na stronę www.superw.pl, tam odnaleźć nasz rejon Dzierzgoń i dołączyć do zespołu.
TVregionalna24.pl, TV Malbork, TV Sztum, TV Nowy Dwór. To my tu kręcimy.